Książę szuka żony.
Dawno, a może nie tak dawno, daleko, a może nie tak daleko. Ludzie w tej krainie byli piękni, ale nie zawsze. Byli raczej dobrzy, ale nie zawsze. Jednak nie chcę was zanudzać takimi sprawami. Wolę od razu zaprezentować głównych bohaterów naszej opowieści. A więc żyli sobie król i królowa, a wraz z nimi syn. Królewicz, król białogłowy, wieczny flirciarz, <laughs> królewicz dziarski, ale nieśmiały młodzieniec, zaś królowa zawsze elegancka, szczera aż do bólu, lecz niestety bez poczucia humoru. Lud kochał króla za jego mądrość, kobiety ceniły od królową za twardość, ale wszyscy wytykali im małżeństwo z rozsądku, ślubnych miłości, tylko dla poczucia korony. Od roku poddani byli świadkiem sporu, jaki toczył się w królewskim pałacu. <laughs> Król chciał, żeby jego stary syn jak najszybciej się ożenił z jakąś panną ze starego, dobrego dworu, ale zobaczcie sami.
Synu, najwyższy już czas, abyś się ożenił. Dobrze by było, żebyś mnie zastąpił na tronie.
A ja będę wtedy mógł od was trochę odpocząć. Za siedmioma górami może wykupię last minute. A może znajdę promocję w polskim kurorcie nad Bałtykiem.
Ja też wolę podróżować po świecie i przekonać się, że ziemia jest okrągła, a z dziewczynami to nigdy nic nie wiadomo.
Z tą ziemią to przecież już chyba ktoś potwierdził, nieprawdaż? Ale, ale synu. Możesz jednak połączyć przyjemne z pożytecznym i wyruszyć w podróż dookoła świata w poszukiwaniu kandydatki na żonę.
No, w sumie masz rację. Wyruszę jutro rano.
Co ja powiem żonie? Ona go tak kocha i ma już dla niego kandydatkę. Ale ona jest jakaś taka mała.
Co tam mamroczesz pod nosem, ojczulku?
A nic to, wydawało ci się.
To idę powiedzieć mamie o swojej decyzji.
Synku, nic nie mów matce, bo pewnie znowu dostanie migreny.
Okej, nie bój żaby.
Rankiem królewicz obudził się, spakował i niezwłocznie wyruszył w podróż, by szukać swojej drugiej połowy. Tymczasem król przygotował żonie po raz pierwszy w życiu śniadanie.
Kochanie, śniadanie gotowe.
Śniadanie? Ależ mężu, co to za okazja? Coś się stało? Mów szybko.
Yy, nasz syn poszedł wreszcie poszukać żony.
Co? Powiedziałeś? Przecież ja mu wyhodowałam żonę. Przecież wiesz, nazywa się Calineczka. Może jest mała, ale za to piękna, na wzrost coś się poradzi. Pij mleko, będziesz wielka.
Myślę, że powinien sam znaleźć odpowiednią kandydatkę. A jeśli Calineczka jest mu pisana, to i tak tutaj powróci.
Mam nadzieję, że masz rację. Jeśli nie, to pożałujesz. A teraz muszę zająć się żoną dla naszego syna.
Tymczasem nasz książę maszerował dziarsko przez pola i lasy, przez góry i doliny. Cieszył się świeżym powietrzem i wolnością, bez mamy i taty. Pierwszy dwór, jaki odwiedził, znajdował się w królestwie sułtana. Znacie go? To poznacie. To ten, który lubił się przebierać, aż trafił na sprytnego krawca, który mu sprawił najdroższe, ale za to niewidzialne szaty. Od tego czasu sułtan troszkę sfiksował i zachowuje się bardzo dziwnie, ale o tym sza.
Co najważniejsze, sułtan miał córkę słynącą z niebywałej urody i jeszcze z czegoś. Zobaczycie jednak sami.
Wasza wysokość, poszukuję żony. Słyszałem, jak piękna jest twoja córka, dlatego chciałbym się z nią spotkać.
Oczywiście, możesz się z nią spotkać, jest w swoim pokoju. Na pewno lepszej nie znajdziesz. Kaśka, chodź szybko. Jakiś szaleniec. Chciałem powiedzieć królewicz. Tutaj cię woła.
Kaj?
Niestety nie, ale też mam piękne imię. Chciałbym cię poznać, piękna panienko, i kto wie, może pojąć za żonę.
Dzień dobry, piękny królewiczu. Wiem, że moja uroda jest powalająca i każdy chce się żenić, ale ja już mam kogoś na oku.
Co powiedziałaś?
Przedwczoraj w tajemnicy zaręczyłam się z Kajem. Pyłek wpadł mu w oko i gdy próbowałam mu pomóc, zakochałam się. Nadal ma kłopoty ze wzrokiem, ale nikt nie jest doskonały.
Przecież on jest od ciebie młodszy. Co powie na to sułtan?
Nieważne, a co ci do tego?
Nie godzi się ukrywać takiej wiadomości przed sułtanem.
Skarży pyta na kopyta, język lata jak łopata.
Mam już dość! Nie znasz się na żartach i jesteś brzydka. Żegnaj!
Królewicz szedł i szedł kilka dni i nocy, aż trafił do królestwa Świniopasa. Znacie go, drogie dzieci, doskonale. Tak, to ten, który nie ożenił się z wybredną królewną, lecz z jej siostrą. Król Świniopas również miał córkę, którą ukrywał przed światem w swoim pałacu. Przesadziłem. Pałac to tylko z nazwy. Ale jak to mówią, przyzwyczajenie drugą naturą człowieka. Ale zobaczycie sami.
Witaj, młodzieńcze. Co cię sprowadza w nasze strony? Szukasz czegoś?
Żony, najłaskawszy świniopasie.
Moja córka jest wspaniała. Na pewno ci się spodoba. Piękna, inteligentna, oczytana. I nie wierz ludziom w to, że ją ukrywam. Ja po prostu chowam ją przed wścibskimi i czekam na odpowiedniego kandydata.
A gdzież ona jest?
Jest w jadalni, ja właśnie płatki na mleku. Zawołam ją. Maryna!
Bocian!
Boże, ratuj!
Królewicz biegł przez pola i lasy. Wiatr go popychał do przodu, bo piękny i bogaty zawsze ma szczęście. Aż tu nagle prawie stratował Gerdę.
Ojej, czego szukasz? Mogę ci jakoś pomóc?
Szukam mojego przyjaciela Kaja. No wiesz, został porwany przez Królową Śniegu. Już raz go znalazłam, a teraz znowu gdzieś się włóczy po świecie. Pewnie znowu coś mu wpadło do oka.
O ile pamiętam, to Kej jest narzeczonym córki sułtana, bez szat.
Ty chyba jesteś z innej bajki. Nie wierzę ci. Idę go szukać.
Królewicz zasępił się. Nie miał już sił na dalsze poszukiwania i chęci na poznawanie kolejnych panien. Któż zrozumie kobiety? Pomyślał, że jednak lepiej zostać kawalerem. Postanowił więc wrócić do domu, bo jak mówi przysłowie, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. I znów szedł dziarsko przez pola i lasy, przez góry i doliny, cieszył się świeżym powietrzem i radością z podjętej decyzji. Tylko sił miał coraz mniej po tak długiej wędrówce. Nagle patrzy, rozbójnik idzie drogą.
Dlaczego jesteś zmęczony?
Och, bo od wielu tygodni jestem w drodze, a nie znalazłem żony.
Wypij Red Bulla. On dodać skrzydeł. Gdy ja wypiję, zawsze mamy pomysł. Już wiem. Zrób casting. Na pewno się uda. Będziesz miał żonę.
Ty to masz łeb! Ten Red Bull naprawdę musi być dobry.
I tak, po długiej wędrówce królewicz wrócił do domu. Daleka podróż, wiele przeciwności, nowo poznani ludzie. Wszystko to bardzo zmieniło księcia. Choć nie zdawał sobie z tego sprawy, stał się mężczyzną, a jako następca tronu potrzebował żony, więc nie zastanawiał się wiele, tylko zrealizował pomysł rozbójnika i ogłosił casting na żonę od zaraz. W komisji konkursowej zasiedli królowa, ona sprawdzała czystość i kulturę osobistą, król sprawdzał wygląd zewnętrzny i wymiary oraz królewicz jako przewodniczący. Zobaczycie sami, jak to się skończyło.
Wiesz co, mój drogi, ten nasz syn wcale nie jest taki nijaki, jak myśleliśmy. Co za pomysł, żeby ogłaszać jakiś casting.
Kochanie, sam jestem zaskoczony. Że też mi nigdy nie przyszedł do głowy tak odlotowy pomysł.
Red Bull doda ci skrzydeł.
Przecież coś mu się od życia należy. I mnie też. A teraz cicho, zaczynajmy.
Witam wszystkich serdecznie podczas castingu na mą żonę. Do zamku przybyło wiele znakomitych panien, ale tradycja małżeńska głosi, że mogę wybrać tylko jedną. Po wstępnej selekcji do finału przechodzą cztery panny.
Mów szybko!
Mów szybko! Nie możemy się doczekać wyników.
Nie możemy się doczekać wyników.
Dobrze już, dobrze. Teraz poproszę kolejne finalistki o prezentację i występ w kostiumach kąpielowych.
O!
Żartowałem. Wieczorowych oczywiście. Pierwszą finalistką jest Królowa Śniegu!
Nazywam się Królowa Śniegu i pochodzę z dalekiej krainy, gdzie pada śnieg, jest cudownie zimno. Jestem najlepszą kandydatką, gdyż mam alabastrową skórę i wrodzony wdzięk. Chciałabym dla was zatańczyć.
Dziękujemy kandydatce. Oj, powiało chłodem. Zapraszamy teraz kolejną kandydatkę, dziewczynkę z zapałkami.
Jestem dziewczynką z zapałkami. Niektórzy nazywają mnie piromanką, ale to lekka przesada. Lubię ogień i ciepło. Pamiętajcie jednak, drogie dzieci, że nie wolno bawić się zapałkami. Ja nie posłuchałam mamy i spaliłam nasz dom. Teraz muszę sprzedawać zapałki, żeby zarobić na utrzymanie.
Książę, lepiej zdyskwalifikować tę piromankę, jeszcze gotowa nam spalić zamek, a ponadto dobrze poinformowane źródła donoszą, że nie jest żadną księżniczką.
Popieram ściąć ją!
Spokojnie, matko, ale macie rację. Proszę wyprowadzić tę kandydatkę. Kontynuujmy nasz casting. Do finału przeszła również księżniczka na ziarnku grochu.
Jestem księżniczką na ziarnku grochu. Mam bardzo delikatną skórę, klasę i wdzięk, więc doskonale nadaje się na żonę dla następcy tronu. Głosujcie na mnie. A poza tym z radością pokażę Państwu przepis na pyszną zupę. Grochówkę oczywiście.
Dziękujemy księżniczce za niezwykle pasjonujący występ. Ta mi się nawet podoba, ale garkuchnia w pałacu.
Jeszcze ja!
E, tam, za gorąco się tutaj robi. Wracam do siebie.
O rany, królowa śniegu odeszła, a może i dobrze, była zbyt oziębła jak na mój gust. Następną kandydatką jest Pastereczka! Prosimy na scenę!
Witajcie tu nam! Przyjechałam z Zakopanego, hej! Przywiozłam wam łascypki i mleko kozie. Jest dobre na wzrost. Hej!
Chętnie kupię trochę mleka. To dla Czalineczki.
Proszę panienko, a teraz czas na mój występ artystyczny. Zaśpiewam piosenkę. Gdy widzę słodycze, to kwicę.
Właśnie dobiera się jakiś gbur, czy mam go wpuścić?
Oczywiście, że nie. To na pewno jej kawaler. On pewnie przyszedł po pastereczkę, a ona jak na razie jest najlepsza. Gospodarna, pracowita i lubi słodycze. Jest może trochę egzotyczna, ale matka ją wyszkoli. Nie wpuszczaj go, bo on mi ją odbierze.
Oczywiście, jak sobie życzysz, panie.
Pastereczko, kocham cię. Przebacz mi, wróć do mnie.
Ty zbóju, odejdź lepiej, bo cię wyślemy do innej bajki.
Mój ci on jest! Mój!
Drogi książę, no to mamy problem. Co teraz rozkażesz, panie?
A cóż ja mogę teraz zrobić? Królowa śniegu zrezygnowała, pastereczka odeszła, księżniczka na ziarnku grochu, hmm. Gotuje grochówkę, a dziewczynka z zapałkami to piromanka. Chyba moim przeznaczeniem jest stan kawalerski.
Ależ panie, to nie może być prawda. Zresztą popatrz.
Zwiedziłem tyle krajów, spotkałem tyle panien, zorganizowałem casting, a tuż pod moim nosem wyrosła taka piękna panienka, jak ty to zrobiłaś?
Piłem mleko!
Mleko dobre na wszystko!
No nareszcie! Będzie wesele!
Się, spakował i niezwłocznie wyruszył w podróż, by szukać swojej drugiej połowy.
Góry, do góry, do góry, do góry, do góry, okej. Wychodzi chmura na bok. Jeszcze, jeszcze. Jesteś w kadrze.
Piękny i bogaty ma zawsze szczęście. Aż tu nagle prawie
Ej.